Ty zaczynasz.
Ty też?
Święta są wcześniej, później jest nowy rok.
Wszystkiego najlepszego w nowym roku, a wcześniej były święta Bożego Narodzenia, tak?
Jeszcze raz zacznij od początku.
Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin.
I imienin. Jeszcze raz.
Tak jest. Jeszcze raz?
Przedłuża, widzisz?
Cięcie. To mam sobie złapać mikrofon, czy nie?
No weź sobie potem się nie Dobra.
Potem ci tak powiem. Dzień dobry.
Nie, życzenia.
Same życzenia? A kto będzie wiedział, kto to mówi?
Poznamy cię.
Bo wiadomo, że i, i Fabian jest kontuzjowany często. Louis Vuittone w ostatnich meczach miał dobrą formę, ale Louis Vuittone, Louis Vuittone w ostatnich meczach miał dobrą formę, ale
Ile, ile będzie Robert siedział na ławce? Ekstraklasy, tak? Nieco wcześniej rozpoczął w pierwszej lidze, a wzięliśmy pod uwagę no wszystkie, wszystkie okoliczności.
To już chwilkę, kończymy już dwie minuty. My już kończymy, zaraz już uciekamy.
Co się stało?
Dwie minuty.
A to nie, żeby nie na drodze pożarowej. Bo się robi korek.
Jak pan może tak w czasie wywiadu wejść i przeszkadzać? No co pan robi?
Ale nie ma co się denerwować.
No, proszę pana, no.
Wykonuję swoje obowiązki służbowe.
A, ale, ale na drodze to chyba chodzi o samochód.
Ale proszę pana, no.
No. Dobrze, ale to już kończymy.
My już kończymy.
No nie? To jest nieprawdopodobne, no ale stało się.